Cześć, dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten film. Moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was kulturalnym vlogiem, albo daily vlogiem, albo jakimś vlogiem, jeszcze nie wiem, jak nazwę ten film. W każdym razie mam dla Was nagranie, w którym po prostu pokażę Wam, jak teraz wygląda moja codzienność, teraz, co ja rozumiem przez to słowo. Teraz, czyli w momencie, kiedy studiuję dwa kierunki, kulturoznawstwo i wiedza o teatrze, gdybyście byli tutaj nowi. I jeszcze dzisiaj dojdzie mi jak gdyby jeden obowiązek, to znaczy będę miała dziś o godzinie 16 rozmowę, podczas której coś zostanie potwierdzone raczej, ale wszystko w swoim czasie. No chcę Wam po prostu zaprezentować, jak to jest u mnie teraz z organizacją wszystkiego tak naprawdę. Poopowiadam Wam trochę, popokazuję. No i co? Teraz po prostu już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na ten film. Ustawienie telefonu na gorącym czajniku, i żebyście mogli mnie widzieć podczas zmywania naczyń, było fenomenalnym pomysłem, uważam. W każdym razie chciałam dobrze spożytkować czas. Okej, bałam się, że pobrudziłam swetra. Już dosłownie za minutę wychodzę. Więc tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o czas,
<laughs> Jest go mało.
wolny czas, nie ukrywam. Ogólnie no, mam zajęcia codziennie. W zeszłym roku, kiedy studiowałam tylko kulturoznawstwo, nawet miałam jeden dzień wolny w tygodniu, no i w ogóle tego było mniej. Taką śmieszną zmianą, nie wiem, czy mnie teraz słychać, zabawną dosyć zmianą, którą zauważyłam w sobie, jest moje podejście do, nie wiem, słuchania. Mam na myśli to, że dawniej ja słuchałam po prostu ciągle czegoś. To znaczy, kiedy jadłam, puszczałam sobie wywiady z różnymi aktorami, reżyserami, kiedy sprzątałam, puszczałam sobie jakieś audiobooki. No wiadomo, że w ogóle słuchałam muzyki zawsze idąc na uczelnię, wracając z niej. Słuchajcie, w tej chwili ja kocham ciszę. Ja po prostu uwielbiam, ubóstwiam ciszę. Nie oglądam nic do jedzenia, niczego nie słucham, nie słucham audiobooków. Przepraszam Was bardzo za te hałasy, no ale warunki są jakie są. I ja myślę, że to po prostu w dużej mierze wynika z przebodźcowania jakiegoś i ilości czasu, jaką spędzam <laughs> wśród ludzi, więc jak przychodzę do domu, to faktycznie muszę się tak odciąć. Wczoraj nawet nie słuchałam muzyki wracając z uczelni, więc to już jest naprawdę dużo i to już jest dziwne, no bo wy wiecie, że ja ciągle, ja zawsze, ja kocham sobie puszczać jakieś tam piosenki. No więc to jest taka jedna z pierwszych zmian, powiedzmy, jakie zaszły we mnie teraz, które zaobserwowałam. A o reszcie i w ogóle tam o innych jakichś sprawach opowiem Wam już, pozwólcie, po powrocie z zajęć.
Skończyłam właśnie robić jedną z dwóch prezentacji na przedmiot, który nazywa się bardzo pięknie Podstawy warsztatu teatrologa. Zaraz będę się zabierała za kolejną, bo mam dwie prezentacje, jedną na najbliższy tydzień, drugą na kolejny. Tak, tak, to ja, dzień dobry. W ten sposób mogę Wam się pokazywać, w ten sposób mogę, bo wiecie, ogólnie jestem już po zmyciu makijażu, mam te serduszka na twarzy, gwiazdki, wiecie o co chodzi, na wypryski i po prostu sobie siedzę. Też przeczytałam przed chwilą Persów i powiem Wam tak, to jest ciekawy utwór. Kompletnie nie czuć tutaj upływu czasu, to znaczy, wiecie, no mówimy o dziele z V wieku przed naszą erą, a on jest nadal aktualny, co wiem, że brzmi dziwnie i pewnie mi nie uwierzycie, ale no, to jest jakiś paradoks, jakiś fenomen. I też na przykład postać ducha, wiecie, no zawsze uczyliśmy się, że w tragediach antycznych, w utworach antycznych nie ma w ogóle zjaw, żadnych istot nadprzyrodzonych, a tutaj bum! I nagle cały mój światopogląd się zmienia. Tak samo postać matki, nie wiem, czy to moja drukarka znowu tak szaleje jak zawsze? Chyba tak. W każdym razie, no naprawdę i w ogóle też sam sposób ukazania armii Persów i Greków, Persów, którzy się porwali, no Kserksesa głównie, który porwał się na walkę z Ateńczykami, co tak naprawdę od początku było skazane na porażkę. Kurczę, jakoś strasznie się podekscytowałam tymi Persami, nie wiem, czy zauważyliście. Bardziej niż się w swojej głowie ekscytowałam wcześniej, ale to dobrze w sumie. I teraz sobie jeszcze uzupełniam mój kalendarz, bo bez tego to ja bym po prostu zginęła. Słuchajcie, naprawdę ja Wam strasznie, strasznie polecam takie klasyczne kalendarze. Ja wiem, że teraz wszystko jest w telefonach, na tabletach, ale na to się inaczej patrzy. Przynajmniej ja mam takie poczucie. Nie wiem, no może komuś się sprawdza takie korzystanie z, no, przykładowo notatnika w telefonie albo właśnie kalendarza, który jest w naszych smartfonach. Ale no ja nadal jednak pozostaję zwolenniczką tych takich klasycznych form typu właśnie papierowy kalendarz, więc po prostu każdego dnia sobie tutaj zapisuję, co mam do zrobienia na przykład w najbliższym tygodniu. Zostawiam sobie też takie jakby kwadraciki do wypełnienia i kiedy coś zrobię, to po prostu sobie to odhaczam, zaznaczam i właśnie teraz na przykład zaznaczę, że zrobiłam prezentację na podstawie warsztatu teatrologa. <laughs> Witam się z Wami już kolejnego dnia i przychodzę z fragmentem, który miałam nagrać wczoraj. Natomiast mimo, że wcześniej skończyłam zajęcie, nie zrobiłam tego, bo i tak miałam dużo na głowie.
W każdym razie wczoraj rano mówiłam Wam, że coś się wydarzy ważnego. Znaczy, matko, mam nadzieję, że mówiłam. Wydaje mi się tak na 99,9%, że tak, natomiast dobra, nie wiem. Natomiast no wczoraj miało wydarzyć się coś ważnego, jeżeli by się okazało, że jednak Wam tego nie mówiłam. Ale nie chciałam Was informować o tym rano, zanim to zostanie potwierdzone, tylko wolałam właśnie zaczekać. <laughs> No i zaczekałam do godziny 16, kiedy odbyła się pewna rozmowa. A jaka, to już Wam mówię, natomiast zacznijmy sobie tak, wiecie, dosadnie. Od wczoraj jestem oficjalnie członkinią Chodźże do Teatru. I teraz czym jest Chodźże do Teatru? Jeżeli trochę dłużej tutaj jesteście, to pewnie kojarzycie tę grupę, bo to są ogólnie ludzie z wielką pasją, po prostu zakochani w teatrze, których działalność właśnie opiera się na tym, czyli na organizowaniu wydarzeń związanych z teatrem. Oni robią bardzo, bardzo dużo. Od organizacji na przykład klubów dyskusyjnych, podczas których spotykają się z młodymi ludźmi i właśnie rozmawiają o teatrze, przez wywiady z aktorami, z reżyserami, w których ja też swoją drogą miałam okazję uczestniczyć, więc z autopsji wiem, jak wspaniała jest grupa Chodź do Teatru, jak taka bardzo wszechstronna jest ta ich działalność. Też dlatego się niezwykle cieszę, że od teraz będę mogła być częścią tej grupy. I słuchajcie, z takich bardziej prywatnych rzeczy. Oni ogłosili nabór na początku roku akademickiego. Tak mniej więcej w tym okresie. Dokładnie Wam nie powiem, nie podam daty dziennej, natomiast coś koło tego. No i Wy wiecie, że dla mnie początek tego roku akademickiego łatwy nie był, bo zaczynałam studia na drugim kierunku. Oprócz kulturoznawstwa dobrałam sobie wiedzę o teatrze, więc szczególnie te dwa pierwsze dni, czwartek i piątek, bo pierwszy padał w środę, ale na UJ pierwszy jest wolny, były dla mnie ciężkie. I to ogłoszenie o naborze do Chodź do Teatru ja widziałam, ale no jakoś szczególnie się tym nie przejęłam. Znaczy, wiecie, przeczytałam tam wszystko te wytyczne, wymagania, ale mówię, no nie, no nie dam rady po prostu. Później po tym czwartku i piątku nadszedł weekend, który też łatwy dla mnie nie był. No ale dalej zaczął się nowy tydzień, wiecie, nowy tydzień, nowa ja. Myślę sobie, kurczę, a może jednak? I weszłam w ten formularz. Wypełniłam go, ale przyznam się szczerze, nie licząc nawet jakoś tak bardzo, że zostanę przyjęta, to znaczy powiedziałam sobie w ten sposób, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. No i wola nieba się zadziała, bo w sobotę, w niedzielę, tę ostatnią, rano, dostałam maila w którym właśnie poinformowano mnie, że ten pierwszy etap rekrutacji jest za mną, bo ogólnie ona się miała składać z dwóch części. I teraz zapraszają mnie na rozmowę, która właśnie odbyła się wczoraj o godzinie 16. I faktycznie już zostało oficjalnie potwierdzone to, że jestem od teraz członkinią Chodź do Teatru. I na czym będzie polegało moje zadanie? Na zajmowaniu się social mediami, czyli w sumie na tym, co robię na co dzień. Także moja prośba brzmi w sposób następujący. Słuchajcie, no śledźcie po prostu, śledźcie Chodź do Teatru wszędzie, gdzie jest to możliwe, na każdej platformie. Szczególnie bacznie przyglądajcie się TikTokowi, którego będę prowadziła i oczywiście będę publikowała tam dla Was, postaram się publikować tam dla Was jak najbardziej interesujące treści. Też będę Was oczywiście informowała o jakichś nowinkach teatralnych, ale tak samo wpadajcie na Grama i na Twarz o książkę. Naprawdę, ja nie wiem, co w tej chwili YouTube blokuje, więc dlatego tak czasami mówię do Was językiem ezopowym. W każdym razie, no niezwykle się cieszę, bo tak jak mówiłam Wam, wiem, że Chodź do Teatru to jest świetna grupa, której działalność jest po prostu niezwykła i też no, przyświecają nam podobne cele, to znaczy wszystkim nam zależy na promowaniu sztuki, kultury, w tym przypadku no bardziej tak stricte teatru, ale wiecie, no teatr sam w sobie też po prostu zawiera różne dziedziny szeroko pojętej sztuki. Zależy nam na docieraniu do młodych osób, bo no nie oszukujmy się, to znaczy w Krakowie jeszcze powiedzmy sporo studentów na przykład chodzi do teatrów, uczniów, nie wiem, wydaje mi się, że bardziej studentów. Natomiast to jest taka trochę bańka. To jest jakaś enklawa i na przykład u mnie, w moim mieście rodzinnym, w Kielcach, to już nie wygląda tak ładnie i fajnie i ten teatr nie jest tak dostępny dla młodych, więc my chcemy trochę walczyć z takim przekonaniem, z takimi przekonaniami i po prostu pokazywać, że ten teatr jest na wyciągnięcie ręki. O właśnie, jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, o której Wam nie powiedziałam, wspominając o tej działalności Chodź do Teatru. Oni bardzo często na swoich tam różnych platformach publikują właśnie informacje o tańszych biletach, to znaczy po prostu dają tańsze bilety. I wczoraj widziałam, że pojawiły się wejściówki właśnie na Amadeusza, czyli mój ukochany spektakl, najlepszą sztukę, jaką ja w swoim życiu widziałam, na którą idę w najbliższą niedzielę po raz drugi. I trochę żałuję, że nie załapałam się na tę zniżkę, ale mam nadzieję, że Wy z niej skorzystacie, albo nie wiem, ktoś z Waszych bliskich, albo w ogóle po prostu młodzi ludzie zakochani w teatrze. Więc naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam śledzić działalność Chodź do Teatru, no szczególnie teraz. A ja w tej chwili, jak to zawsze, idę na uczelnię, aczkolwiek dzisiaj mam sporo zajęć poodwoływanych, więc jeszcze się wybiorę w jedno miejsce, ale w jakie to powiem Wam już później i Wam pokażę, co stamtąd przyniosę. Ale na razie niech to będzie tajemnicą. Natomiast nie spodziewacie się, na pewno się nie spodziewacie. I ja też bym się tego po sobie chyba nie spodziewała.
Chociaż może, nie wiem, nieważne. Dobra, idę. Jeszcze jedna rzecz, zanim wyjdę, bo to nie wybrzmiało. To znaczy, po prostu zapomniałam Wam o tym powiedzieć, ponieważ na początku wspominałam, że nie byłam przekonana jak gdyby do tego naboru, do brania udziału w tym naborze i to jest prawda. Natomiast, żebyście mnie źle nie zrozumieli, to nie jest tak, że ja nie miałam ochoty. Ja bardzo miałam ochotę być w tej grupie, tylko chodziło o względy pragmatyczne, takie jak organizacja czasu, brak czasu. No bo wiecie, jednak dwa kierunki plus jeszcze działalność w takiej grupie. Natomiast ten czas, który minął od wysłania przeze mnie zgłoszenia do chwili, w której otrzymałam wiadomość zwrotną, to był jakiś kluczowy okres po prostu. Niby krótki, ale jednocześnie taki, w którym się bardzo dużo zadziało w takim znaczeniu, że po prostu zaczęłam sobie to wszystko układać. Jasne, że jeszcze nie jest perfekcyjnie, ale wydaje mi się, że już powoli wypracowuję sobie taki w miarę dobry system. Jasne, że dalej są momenty spadkowe, no ale to jest taka sinusoida i to będzie sinusoida prawdopodobnie. Natomiast ogólnie no, na pewno jest lepiej niż było w ten już słynny czwartek i piątek, w te dwa pierwsze dni. Więc ta wiadomość o odchodzie do teatru z informacją o tym, że zostałam <laughs> zaakceptowana, przyszła do mnie tak naprawdę w bardzo dobrej chwili i też chyba trochę utwierdziła mnie właśnie w tym, że jestem na dobrej drodze do stworzenia takiego, wypracowania sobie takiego dobrego systemu. I tyle. I tak, chciałam to po prostu powiedzieć, żeby nikt właśnie nie pomyślał, że ja nie chciałam być w tym chodziło do teatru. Bardzo chciałam. I teraz już naprawdę idę. Ja właśnie wróciłam i powiem Wam tak, moi drodzy, gdyby nie to, co Wam zaraz pokażę, byłabym okropnie załamana. Tak to jestem tylko załamana. No po prostu humor mi się bardzo, bardzo pogorszył dzisiaj z pewnej przyczyny. Natomiast, dobra, mówiłam, że mnie o to nie podejrzewacie. Ja bym samej siebie o to nie podejrzewała, chociaż z drugiej strony czasami, często lubię kolekcjonować różne rzeczy. Też są takie przypadki, w których ulegam propagandzie. Na przykład w wakacje kupiłam sobie oczywiście nie oryginalnego tego Sonny Angel, tylko jakąś podróbę w okolicach rynku w Krakowie. Albo tak, to znów był ten taki ten na telefon, czyli Sonny Angel, ale on wyglądał jak Labubu, więc w ogóle połączenie dwóch takich super komercjalnych, nie wiem jak nazwać, rzeczy w jednym. No ale tak, o dobra, przyznaję, czasem ulegam takim jakimś właśnie modom, ale to chyba nie jest jakieś super modne. Ja to raz zobaczyłam jeszcze, słuchajcie, przed wakacjami, więc ja bardzo długo z sobą walczyłam. Mówiłam sobie, nie, nie kupuj tego, ale nie mam nic na swoją obronę. I dzisiaj naprawdę chyba tego potrzebowałam. Fagler?
Tak się nazywają te figurki. Nie wiem, no gdzieś kiedyś na YouTubie mi mignęła, albo na TikToku, w jakimś miejscu, chyba w ogóle, albo sobie sama napisałam taką historię, u jakiejś youtuberki, którą oglądałam, jak byłam mała, bo czasami mi się wyświetlają po prostu te osoby i takie to jest śmieszne, wiecie, patrzeć na kogoś, kogo się znało, znaczy znało w przestrzeni internetowej, gdy był dzieckiem. No, w każdym razie strasznie mi się spodobały te figurki. I ja wiem, że są w ogóle jakieś mega giga duże zestawy, bardzo drogie. Ja sobie chciałam zobaczyć po prostu, więc teraz bez zbędnego przedłużenia sprawdźmy, jaką...
O mój Boże, jakie to jest słodkie!
W sensie straszne, ale to jest... Nie... Widzicie to? I nie czujecie, ja to czuję. Nie wiem, czy kamera to odda, ale on jest włochaty! On jest włochaty! Jeszcze wygląda, jakby świecił w ciemności, ale pewnie nie świeci, natomiast... <laughs> Jakie one są urocze, Boże! Szczerze? Chciałabym mieć każdego. Przysięgam wam. One są po prostu takie słodkie. Oczywiście tego w panterkę bym bardzo chciała, bo lubię panterkę. <laughs> Lubię panterkę. I one są takie...
Pół miękkie, pół twarde.
Jeszcze ma guziczek na tyłku. Chciałabym mieć tego w panterkę. Te kolorowe mi się też bardzo podobają. Takie te tęczowe. Tutaj taki jakiś króliczek, albo taki nawet zwykły byłby fajny. Czy stanę się jeszcze większą ofiarą tego i będę je kolekcjonować? Nie wiem. Czy ja dostałam unikatowego? Nie, bo to jest ten, czy... Nie wiem, bo te są zwykłe i to jest taki, ale w unikalnych są takie i ja nie wiem, czy ja mam unikalnego, czy zwykłego. Kurde. Aha, czyli te tęczowe są w unikalnych. Boże, jakie to jest wspaniałe. O, to jeszcze jest taka zeberka. Dzisiaj powiem wam szczerze, jak kupowałam sobie to w Empiku za niecałe 20 zł, to trochę przebijały kolory i najpierw wzięłam jakiegoś takiego czerwonego albo pomarańczowego, ale finalnie wybrałam tego. Bardzo dużo mi to dzisiaj szczęście dostarczyło, naprawdę, przysięgam wam bardzo, nawet słoneczko wyszło, bo dzisiaj w ogóle rano, zanim poszłam na uczelnię, miałam takie przemyślenie, czy nie będzie padał śnieg, bo naprawdę te chmury wydawały mi się takie, takie śnieżne, jak wiecie, no po prostu, jak czasami jak ma padać śnieg, ale na całe szczęście nie padał. Także koniec tych moich wywodów historii. Na razie przynajmniej idę sobie robić obiad. Znowu ten fantastyczny kadr, natomiast będę sobie robiła obiad i w międzyczasie chcę Wam powiedzieć o Macbecie, bo teraz na Poetyki Dramatu musiałam przeczytać Macbeta. Znaczy oczywiście to był mój reread, bo ja Macbeta czytałam bardzo dużo razy w swoim życiu. Natomiast fakty są takie, że kiedy byłam młodsza, to była dla mnie przeciętna lektura. To znaczy znałam ją od deski do deski i tak dalej, ale bez szału, tak subiektywnie. Natomiast słuchajcie, teraz odebrałam Macbeta w zupełnie inny sposób. Też pewnie w dużej mierze ze względu na No to współczesne podejście do kobiet i to nasze wyszukiwanie, wiecie, no postaci kobiecych i gdzieś tam drugiego dna w tych kreacjach, w książkach, w literaturze. Natomiast też zakładam, że film Utrata Równowagi miał wpływ na ten mój odbiór Macbetha, ale ogólnie to jeszcze jedna ważna sprawa, bo nawet nie Lady Macbeth, to znaczy ja ją, no uwielbiam, to jest dziwne słowo, prawda? Ale bardzo mnie ciekawi ta postać, uważam, że jest niesamowicie interesująca. Pozwolicie, że się na chwilę schylę po makaron. Bo dzisiaj oczywiście robię ten makaron co zawsze, to jest przepis, który ja znalazłam gdzieś parę lat temu i nie mogę przestać. W każdym razie chodzi mi o Macbetha, o to, czy on był złym czy dobrym człowiekiem. No bo wiecie, ogólnie pojawiają się takie rozważania. Fatum czy wolna wola w jego przypadku? No bo już nie antyk, więc w sumie raczej nie takie czyste fatum, ale z drugiej strony, czy coś tam jednak nad nim nie krążyło, czy to na pewno były jego decyzje? I słuchajcie, mnie się wydaje, że ja znalazłam odpowiedź na to pytanie. Przysięgam Wam, z moją mamą ostatnio siedziałyśmy i tak sobie robiliśmy po prostu takie wnikliwe, nawet nie tyle co czytanie tego Macbetha, jak po prostu analizowałyśmy go. No i doszliśmy do wniosku, że wiecie, spełniła się wróżba odnośnie tego, że Macbeth zostanie tanem Kawdoru. Spełniła się wróżba dotycząca tego, że zostanie królem, ale była jeszcze wróżba odnośnie tego, że Banquo będzie ojcem królów. I ona nie doszła do skutku, więc gdyby to było fatum, to by się ziściło, a się nie ziściło. Więc według mnie to przemawia po prostu za tym, iż te decyzje były, wiecie, do stricte Macbetha i tutaj nie było żadnego fatum, tutaj nie było żadnego przeznaczenia. On zadecydował o swoim losie, no bo też chodzi o to, że tak, no niby ta pierwsza przepowiednia się sprawdziła, może nam się też wydawać, że i coś tam ciążyło, coś tam już gdzieś to było zapisane, te jego losy były zapisane, no ale słuchajcie, no nie został królem potem syn Banka, więc, no bo my to widzimy z perspektywy czasu, nawet jeżeli Macbeth tego nie widział, no to my to widzimy, ponieważ jakby władcą został później prawowity następca tronu, czyli syn króla Duncana, Malcolm. Także, no właśnie, pytanie, jak gdyby odpowiedź na pytanie, które dręczyło mnie i wiele osób dręczy od lat, wydaje mi się, że ją znalazłam w końcu i to może śmiesznie dla Was zabrzmieć i możecie mi nie wierzyć, ale to też dużo mnie tak prywatnie dało. Jeżeli chodzi o, no właśnie nawet już nie o symbolikę, <clears throat> tylko o realny ten dylemat odnośnie tego, czy jest jakieś fatum i przeznaczenie, czy jednak to, co się dzieje, zależy od nas. No to taka pogadanka o Macbecie nad makaronem. Dziękuję bardzo. Się robi. Ja pomyślałam, że w ogóle strasznie tak Nieludzko podeszłam do tej mojej figurki, bo trzeba jej nadać jakieś imię, prawda? Także jeśli macie pomysły, no to piszcie. I chyba kończę tego vloga, <laughs> powiem Wam szczerze, bo tak, teraz robię obiad, potem idę myć włosy. No ale też mam sporo rzeczy na uczelnię, na przykład muszę sobie jeszcze przypomnieć Fausta, którego też robiłam reread w zeszłym tygodniu. No i tam jeszcze jedna prezentacja, rzeczy na teatr najnowszy, nic ciekawego. Żartuję oczywiście, więc tak, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że byliście tutaj ze mną dzisiaj i wczoraj. Mam nadzieję, że Wam się podobało i oczywiście, jeżeli tak, to zachęcam Was do zostawienia jakiegoś komentarza, subskrypcji, łapki w górę. Mnie się chyba obiad trochę przypala, więc widzimy się i słyszymy już wkrótce. I mam w ogóle koszulkę z dziadów. Dziadową koszulkę. Nie mylić z dziadowską koszulką.